Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pochmurno, ponuro i zimno. W piecu palimy już któryś dzień, bo nie wysiedzi wieczorem. No i tak pomału już tutaj robimy sobie porządki koło domu. Jeszcze pójdę do szklarni, także dzisiaj też pokażę Wam szklarnię, ale najpierw chcę się zabrać za bananowca, bo on tutaj już musi być schowany, bo jak nie daj Boże przyjdzie przymrozek, to zmarznie mi, a szkoda, bo bardzo ładnie mi urósł. I też często żeście zapytywali, jak kręciłam odcinki właśnie tutaj koło domu, co to jest za taka ładna roślinka. To jest właśnie bananowiec, którego dostałam od Dorotki. Dorotko, pozdrawiam Ciebie tutaj teraz w tym momencie serdecznie. Dorota jest, można powiedzieć, fanką bananowców, uprawia je. W opisie będziecie mieli link do jej kanału, także możecie sobie zajrzeć, zobaczyć, jakie Dorota tam ma okazy, ale po prostu ona to ma dżunglę z tych bananowców. No i dzisiaj chcę go przesadzić, bo żeby go przenieść, to już muszę mu zabezpieczyć tutaj większą donicę. On ma taką i tutaj bananowcowi trzeba właśnie donicę zmieniać przynajmniej 2 razy w roku i nie sadzić go od razu w taką wielgachną, tylko musi być dostosowana do jego wielkości i jak już się bananowca przesadza, to donicę zawsze się daje o jeden rozmiar większą. Nie o 3-4 rozmiary, tylko o jedną. No i takiego bananowca trzeba na zimę. W lecie on sobie stoi na dworze, a na zimę trzeba schować. Doniczkę już mam, o numer większą od tej, tylko teraz kwestia wypalenia dziurek. Motylek. Motylek, zobaczcie. Ciekawe, czy żyje. Żyje! Zziębł. Wniosę go tutaj do piwnicy. Tu mamy kotłownię. Idę sobie po druta, bo już wsadziłam druta do rozgrzania, znaczy do przepalenia dziurek w doniczce. Wniosę go do kotłowni. Motylki, one często właśnie chowają się w takie miejsca, żeby mogły przezimować. One hibernują, zapadają w taki sen, w taki letarg, także one w zimie nie są w ogóle aktywne. Wniosę go. Maleństwo taki niemrawy jest. No chodź, malutki. Idziemy.
Rozgrzane do czerwoności. Najprostsza metoda, bo nieraz się wierci, ludzie wiercą wiertarkami i doniczki potrafią pęknąć. A najprostsza metoda rozgrzać jest jakiś drut, pręt i po prostu przetopić tą doniczkę. Dziurki muszą być koniecznie, żeby woda odpływała, nadmiar wody. A, poszła. Chodź tu. Jeżeli by nie było dziurek, nie będzie odpływał nadmiar wody i niestety rośliny zgniją. Także bardzo ważne jest, aby te dziurki były. A, śmierdzi. Topiony plastik. O, dobra, jeszcze jedna. No i git, starczy. A, ciepełko. I do tak przygotowanej donicy będę zaraz sobie tu przesadzać bananowca mojego. Zobaczcie, jakie on ma korzeniska. Jak się ukorzenił. Ale jaki jest ciężki. On ma chyba dobre z 8 albo 10 kilogramów i to jest maleństwo. A jak ja widzę na YouTubie, jak ludzie mają takie potężne, to jak wykopują, to sam ten, jak to powiedzieć, pień waży 100 kilogramów takimi wózkami i je <laughs> przewożą do gdzieś tam piwnic czy gdzieś, bo on niestety musi być schowany na zimę, bo zmarznie. I tutaj teraz mu podsypię na spód ziemi takiej kompostowej. Najpierw musiałam, o, powybierałam wszystkie dżdżownice, a i tak zobaczcie, ile ich jest. Malutkich dżdżownic pełno. Uciekaj. Ziemię kompostuję sobie sama. Jest ona taka, patrzcie. Można normalnie kulki z niej lepić jak ze śniegu. To jest ziemia, gdzie daję wszystko zielsko, które mam gdzieś na ogrodzie, czy tutaj jakieś takie uschnięte kwiaty, obornik tutaj też daję, przelewam sobie gnojówką z pokrzyw, także to jest taka, można powiedzieć, cenna ziemia. I bananowiec jako tako nie wymaga takiego chyba większego nawożenia. No wody potrzebuje, bo wiadomo, mnie Dorota uczyła, jak dbać o tego bananowca i wiecie co, największą jego zmorą są Jak to się nazywa, te przędziorki. Jeżeli on stoi na zewnątrz, no to przędziorków się nie boi, one się nie czepiają na bananowca, ale jak się wstawi do domu, to niestety przędziorki nie wiadomo skąd atakują w pierwszej kolejności bananowca. I ja też tak miałam, jak dostałam bananowca od Dorotki, takiego malutkiego, on zaczął mi usychać. I ja w pierwszym momencie myślałam, że za mało wody i tego bananowca lałam i lałam i lałam. No ale w końcu mówię, nie, nie poradzę sobie i dzwonię do Dorotki, kazała mi przysłać zdjęcia. Okazało się, że wlazły na niego, jak one się nazywają? Oj, te pajączki, no patrzcie, nazwa mi uciekła, przed chwilką mówiłam, przędziorki. I po prostu opryskałam go.
Za dużo ziemi dałaś na spód.
Nie, nie, dobrze jest. Dobrze jest. Teraz tutaj upcham sobie po bokach. I zwalczyłam te przędziorki i on ze spodu puścił mi tutaj nowy liść. I teraz całe lato bardzo fajnie tutaj mi rośnie. Te liście, one wszystkie do wiosny obumrą, zeschną, ale to też jest naturalny proces, bo bananowiec po zimie, jak zostanie wyniesiony na dwór, to naturalnie właśnie te liście takie stare odrzuca. Zresztą jak się ogląda bananowce w naturalnym środowisku, czy gdzieś, to one mają taki pień łysy, bez liści, tylko na czubku te liście są. Właśnie one obumierają w naturalnych warunkach. Wiem to wszystko od Dorotki, także ja się też uczę hodowli, uprawy właściwie bananowca i to wszystko od Dorotki wiem i z jej kanału, także jak ktoś tam chce, to sobie zajrzyjcie, co ona w ogóle tam stworzyła, jaki ma raj u siebie w domu, jeżeli chodzi o rośliny, czego ona tam w ogóle nie ma. I przesadzone moje maleństwo. Teraz wyniosę go na piętro do pokoju i niech sobie zimuje. A tymczasem mamusia już poszła grabić liście z orzecha. Lecą pomału i tak na bieżąco tutaj wygrabiamy, bo jak się nazbiera dużo, to później będzie niestety dużo więcej pracy. Ten orzech, on tutaj nam czarnieje. Zobaczcie, jak te orzechy wyglądają. Wiszą takie czarne bombki, kulki. To jest choroba i tutaj teraz już mamy kupione wapno, trzeba wywapnować to porządnie. Na polu mamy też orzecha włoskiego, taki drobniutki i było to samo. Wapnowaliśmy go chyba 3 lata z rzędu. Sypaliśmy dosłownie wszędzie w okolicy 3-4 metrów, nawet do 5 metrów od pnia drzewa właśnie wapno i już widzę, że tam orzechy są ładne, zielone, a właściwie były, bo ich nie było dużo. Tak samo i tutaj teraz tego orzecha trzeba będzie tutaj posypać wapnem, żeby nie było tych czarnych orzeszków. Lato się skończyło i mamusie kwiatki też już dokonują tutaj żywota. <laughs> Dzisiaj wzięłyśmy się ostro za porządki koło domu i co roku o tej porze mamusia mówi, że pierniczy, ma dość, w następnym roku nie sadzi żadnych kwiatków. To już ostatni raz, ostatni rok, ale jak przychodzi wiosna, to niestety amba się odzywa, rozum małpieje <laughs> i kwiatki idą w ruch i tylko co pojadę.
Co bym robiła przez lato, a tak chociaż mam zajęcie.
Kłóciłaby się z nami, a tak robi przy kwiatkach.
No.
Gada do nich tutaj.
Zapominam o chorobie, o wszystkim i idę.
<laughs> Ma zajęcie.
Tak.
Edzie się śmieje, że zięcia nie wkurza. I męża też.
Tak.
<laughs>
Tak. I teraz sobie poobcinałam. Chowam to do piwnicy, a bliżej wiosny wynoszę, mi wypuszcza i mam na drugi rok znowu piękne pelargonie.
Tak, o widzicie teraz tutaj, zobaczcie, bo też były pytania, jak kwiatki przechowywać. Pelargonie mamuśka ścięła tutaj na taką wysokość i teraz wstawimy je do piwnicy i wiosną wyniosę je do ogrzewanej szklarni i one puszczą, bo to są pelargonie z naszego chowu większość.
I tak w zimie zraz ich podlewam, bo by bardzo wyschły i później na wiosnę by nie popuszczały. Tak wchodzę do piwnicy, zraz ich, żeby chociaż troszkę miały takiej wilgoci, to wtedy na wiosnę mi ładnie wypuszczają. Wynoszę ich z piwnicy
Tylko delikatnie. I słuchajcie, jeżeli nie macie na przykład piwnicy, nie macie jak przechować, to wiecie, co jest fajnym sposobem?
i mam pelargonię.
Wykopać dół, tak samo chryzantemy. Tak jak tutaj ta, no ona jeszcze bardzo ładnie tutaj kwitnie, nie będziemy ją teraz absolutnie ruszać, ale jak przekwitnie, czy jak ją tutaj mróz zważy, czy nawet, wiecie co, jak nieraz później już po wszystkich świętych, nieraz, no co roku, jak po wszystkich świętych ludzie wyrzucają, ale ja tutaj teraz ruszam, jaki zapach się unosi. Uwielbiam zapach chryzantem i kocham chryzantemy. Ale wracając do tematu, jak ludzie z grobów powyrzucają do śmietników, warto takie chryzantemy wziąć, ściąć je dosłownie do samej ziemi i przechować. One bardzo ładnie puszczają. Ja w szklarni też mam przechowane przez siebie chryzantemy, ale to już będzie w kolejnym odcinku szklarnia, jutro albo pojutrze.
I powiem Wam, że jeżeli nie macie piwnicy, nie macie gdzie schować i pelargonie również, czy nawet begonie te takie bezcebulowe, fajnie jest wykopać dół na około głębokość taką do kolan, wyłożyć liśćmi i tam poukładać doniczki z kwiatami. Jeżeli tych donic macie dużo, to tak jak tutaj, powyciągać te sadzoneczki z taką niedużą bryłką ziemi i w tych liściach tam sobie poukładać, zasypać ziemią i zasypać grubą warstwą liści. Na wierzchu również przykryć ziemią. One świetnie przetrzymają zimę i jak tylko odtaje, ziemia puści, odkopać to, wyciągnąć, powsadzać do doniczek, wnieść gdzieś do szklarni czy gdziekolwiek i naprawdę świetnie się przechowują, bo jak ja nie miałam kiedyś w piwnicy <laughs> miejsca, tak była zawalona, że nie było po prostu gdzie już doniczek wsadzić, to też tak sobie przechowałam właśnie te, no, pelargonie. Pelargonie i begonie już tutaj mamusia poobcinała i za chwilkę będziemy wnosić je do piwnicy. I jeszcze kilka słów o wrzosach, bo ktoś kiedyś w SMS-ie mnie pytał, czy da radę się przechować wrzosy, bo jemu się nie udało. I kwestia zasadnicza <laughs> jest, czy kupicie sobie wrzosa, czy wrzośca, bo później w trakcie rozmowy z tą osobą wyszło, że kupiła sobie wrzośca. Wrzos wygląda tak jak tutaj ten mój. Ma on takie kwiatuszki delikatne, drobniutkie, a wrzosiec ma takie duże, grube dzwonki. I wrzośca niestety nie da się przechować. Jest to roślina jednoroczna, taka ozdobna, chwilowa tylko i one jak skończą swoje kwitnienie, zostawić je na zimę, one fajnie zasuszone wyglądają, ale niestety ich się nie przechowa. Natomiast wrzosy, one są zimozielone i jak już przekwitną, bo one teraz są w pełni kwitnienia, jak przekwitną, one zrobią się tutaj te kwiatki brązowe i po prostu tutaj Wam pokażę, zobaczcie. Na takiej wysokości, jak zaczyna się ten kłos, tutaj poniżej kwiatkami przyciąć go nożyczkami bądź przyszczypać i zostawić całą tą część zieloną. Tak poobrywać całego wrzosa i go zostawić normalnie na dworze, ewentualnie można go liściami nakryć, tak jak w naturze wrzosy okrywają się liściami, tak samo i tutaj. I on na wiosnę odpuści, wypuści nowe kwiaty, kwiatostany i będzie kwitł. Także wrzosy da się fajnie przechować, przetrzymać.
Tylko trzeba je właśnie poobrywać. Na dzisiaj to będzie tyle. Kolejny odcinek będzie ze szklarni. Dzisiaj już nie, bo byłby za długi, to tak troszkę o kwiatach. Tutaj już zobaczcie, tu z tej strony, jak się zrobiło pusto. Było dużo kwiatów, bardzo dużo tutaj mieliśmy. <laughs> Niestety już widać, że idzie zima. No i tak będzie troszeczkę pusto bez tych kwiatków. No ale cóż zrobić. Tu jeszcze są pelargonie wiszące, które też, Tak, one nie zmarzły, to jeszcze będą.
jeszcze na razie nie zmarzły.
I teraz jeszcze odnośnie ziemi, bo często są pytania, co zrobić z ziemią po takich kwiatach. Nie wyrzucajcie jej od tak, bo często mówicie, że to już jest ziemia wyjałowiona, gdzieś tam może chora. Nie, ona jest dobra. Ja zawsze jak już wyrzucam po kwiatach ziemię, to na obornik, bo my mamy obornik, pryzmę obornikową, bo są zwierzaki i tam wyrzucam. Ale jak macie kompost, kompostowniki, to wyrzucić to na kompost z całymi tymi korzeniami, to przecież się przerobi, przegnije i będzie ziemia fajna. Ona fakt jest już jałowa, bo jest wyciągnięta ze wszelkich składników pokarmowych przez roślinę i trzeba później ją wzbogacić, także jak dajecie na kompost, rozdrobnić to, przełożyć warstwą obornika, czy nawet przelać humusem, gnojówką z pokrzywy, jak Wam została, i na przyszły rok będzie super ziemia. Ja też tak robię, albo na obornik, albo na pryzmę kompostową. To by było tyle na dzisiaj. W międzyczasie zaczęło tutaj mżyć. Zabieram moje maleństwo do domu. Będę przezimowywać, a tutaj jeszcze mam Sandeville. Mam 4 doniczki, bardzo ładnie mi cały rok kwitły i kwitnie, jak widać, nadal. Sandeville idzie przezimować, chociaż ja kilka razy próbowałam, kilka zim, ale niestety nie udało mi się. Moja koleżanka przezimowała ją, ma taki oszklony ganek z temperaturą dodatnią i ta Sandevilla bardzo ładnie jej przezimowała. Ma już taką potężną, co roku ją zimuje, już chyba któryś tam z kolei rok. Ja niestety nie. One jak się weźmie do domu, bardzo szybko potrafią łapać przędziorka i gubią liście. One tak jakby zasychają, zamierają, ciężko jest. Ale w tym roku wpadłam na pomysł, i też one muszą mieć dużo światła, wpadłam na pomysł, że podwiercę sobie takie, jak jest okno, na górze podwiercę sobie haczyki i powieszę przy samym oknie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, znaczy jak będzie wyglądało, jak mi będzie zimowała, czy uda się. Chciałabym, bo są bardzo ładne i szkoda mi jest co roku kupować nowej, jak te są już takie piękne. Zobaczymy, może mi się uda. Zabieram moją kochaną Sandevillę i moje maleństwo i idę. Trzymajcie się, do następnego.